Siemka, dzisiaj zrobię prezentację mieszkania przed rozpoczęciem prac remontowych, czyli jest mieszkanie w stanie deweloperskim. Pokażę, jak ono wygląda. Tutaj był salon z aneksem kuchennym. Łazienka. To jest przewidziany prysznic w łazience. Plus dodatkowo dwie sypialnie. W czterdziestu ośmiu metrach zostały zmieszczone dwa oddzielne pokoje, więc całkiem ok. No i zakres prac klasycznie zaczynam od gładzi. Tutaj ten pomysł z, ze zrobieniem wałkiem o szerokości prawie siedemdziesięciu centymetrów. Przygotowałem taki zestaw do nakładania właśnie gładzi. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Mam w planie to przetestować. No i tak to wygląda. Więc nagram kolejne materiały z postępem później prac. Może coś się uda nagrać w trakcie remontu, robienia prac, więc będę informował. To taka pierwsza prezentacja tego mieszkania, jak ono wygląda właśnie przed rozpoczęciem. Do usłyszenia, cześć!